Siemanko, ja jestem Kondziu, a to jest 30. jubileuszowy odcinek Waperskiego Kwadransu. Jest on dość wyjątkowy, bo jak widzicie, brakuje kogoś. Nasz kolega Szaba niestety uległ delikatnej kontuzji i nie będzie go z nami przez parę kolejnych odcinków. Miejmy nadzieję, że jak najszybciej powróci do zdrowia i powróci do nas, do Waperskiego Kwadransu. Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, a żeby być na bieżąco ze wszystkimi najważniejszymi informacjami ze świata vapingu. Przypominam także, że mamy grupę na Facebooku Kwadrans Ekipa. Zapraszam serdecznie oraz przypominam, że kanał jest przeznaczony tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. A dzisiaj porozmawiamy o tym, co się dzieje w RPA. Dalej, wiceprezes Stowarzyszenia WAP mówi, jak jest oraz czy nikotyna może pomóc w walce z wirusem. Będzie turbotorba, wiadomo, a na koniec przedstawię najlepiej sprzedające się produkty w sieci VCP w odpowiedzi na propozycję tematu od naszej Wicki. Zostańcie z nami. Ze mną. <laughs> Muszę się przyzwyczaić. <laughs> Kolejny krok do przesunięcia terminu niesławnego PMTA został wykonany. Sąd Apelacyjny Stanów Zjednoczonych dla czwartego obwodu wydał zgodę na wydanie pozwolenia na przesunięcie terminu wprowadzenia w życie Pre-Market Tobacco Agreement z maja na wrzesień tego roku. Wiem, brzmi to dość skomplikowanie, ale spokojnie. Dokumenty czekają już na pieczęć sędziego Grima, który to pierwotnie nakazał FDA wprowadzenie PMTA. Czas pokaże, jak ta decyzja wpłynie na rynek e-papierosów w Stanach Zjednoczonych. Będę Was informował na bieżąco. Republika Południowej Afryki pojechała ostro po bandzie i w związku z pandemią koronawirusa rząd RPA zakazał sprzedaży e-papierosów, alkoholu i papierosów. Słuchajcie, bardzo odważny ruch i zważając na dość nerwowe nastroje społeczeństwa w tych bardzo trudnych czasach, zamieszki są prawie że gwarantowane. Fair Trade Independent Tobacco Association grozi rządowi RPA złożeniem sprawy w sądzie, za to African Harm Reduction Alliance podchodzi do sprawy bardziej pokojowo. Przedstawiciel prasowy dla AHRM mówi: z szacunkiem prosimy rząd, aby zastanowił się nad trudną sytuacją palaczy, którzy chcą przerzucić się na e-papierosy, aby zmniejszyć szkody wyrządzane tytoniem. Jednocześnie rząd powinien zastanowić się, w jaki sposób może zapewnić waperom stały dostęp do tych mniej szkodliwych produktów w tym krytycznym czasie. Mądre słowa, aczkolwiek znając tamtejszych rządzących, szanse są marne na zniesienie któregokolwiek z zakazów. Kilka dni temu na portalu forsal.pl pojawił się krótki i treściwy wywiad z wiceprezes Stowarzyszenia WAP Małgorzatą Zielińską. Z wywiadu możemy dowiedzieć się, w jakiej sytuacji znalazły się przedsiębiorstwa produkujące e-liquidy, czy też jak obecna sytuacja w kraju uniemożliwia wprowadzenie w życie nadchodzącej podwyżki akcyzy na produkty vape. Pani Zielińska opisuje także proces, przez jaki musi przejść firma, by spełnić wszystkie warunki umożliwiające dalszą produkcję liquidów po wprowadzeniu akcyzy i tłumaczy, dlaczego termin podwyższenia daniny powinien być wydłużony o przynajmniej 12 miesięcy. Słuchajcie, wywiad jest naprawdę godny przeczytania, można się z niego wiele dowiedzieć na temat tego, jak wygląda przygotowanie przedsiębiorstwa do wprowadzenia akcyzy. Link tradycyjnie załączam w opisie.
Teraz czas na temat tygodnia. Słuchajcie, mam dla Was szokujące wieści. W jednym z ostatnich odcinków mówiliśmy o tym, że British American Tobacco pracuje nad szczepionką przeciw COVID-19, używając do tego celu roślin tytoniu. Okazuje się, że to właśnie nikotyna jest czynnikiem, który zmniejsza prawdopodobieństwo złapania infekcji, ale i także wspomaga proces leczenia. Zacznijmy od początku. W francuskim szpitalu Pitié-Salpêtrière zostały przeprowadzone badania, a wyniki sugerują, że nikotynowy receptor acetylocholiny może odgrywać kluczową rolę w zapobieganiu COVID-19. Badacze także chcą sprawdzić, jak plastry nikotynowe sprawdzają się w walce z wirusem. Dane zebrane w szpitalu sugerują, że palacze papierosów są pacjentami o wiele rzadziej niż np. osoby cierpiące na nadwagę czy też cukrzycę. Jean-Pierre Changeux, francuski neurobiolog, wyjaśnia w komentarzu do wyników badań. Nikotyna może powstrzymywać wirusa przed dostaniem się do komórek w organizmie, zapobiegając jego rozprzestrzenianiu się, a także zmniejszyć nadmierną reakcję układu odpornościowego organizmu stwierdzoną w najcięższych przypadkach zakażenia COVID-19. Na chwilę obecną jest to tylko hipoteza, potrzeba badań klinicznych, by potwierdzić przypuszczenia naukowców co do skuteczności nikotyny w walce z wirusem. Badacze podkreślają także, że papierosy są silnie uzależniające i szkodliwe dla organizmu, więc nie zalecają łapania za paczkę papierosów, by uchronić się przed wirusem. Myślę, że mainstreamowym mediom ciężko będzie przekazać takie informacje. Nikotyna przez ostatnie dekady wręcz nie ma najlepszej prasy i trudno sobie wyobrazić, że substancja piętnowana na każdym kroku może okazać się przydatna w walce z wirusem. Więcej na ten temat możecie przeczytać na portalu natemat.pl, link znajdziecie w opisie. A teraz przyszedł czas na turbotorbę. Poproszę moją turbotorbę. Nadlatuje, <laughs> proszę bardzo, doświetlona jest. O, teraz dziękuję bardzo. O, się wyrywa. Dobra, mam. Słuchajcie, dzisiaj przygotowałem dla Was coś naprawdę, naprawdę wyjątkowego. Nie ma tego jeszcze na polskim rynku, ale mam nadzieję, że niedługo się pojawi. Jest to Marsupod od firmy Uwell. Słuchajcie, urządzenie jest dość proste, aczkolwiek całkiem ciekawe rozwiązane. Oczywiście, pokrótce w opakowaniu mamy oczywiście instrukcję obsługi, kabelek USB, którego brakuje oraz zapasowy kartridż. Słuchajcie, tak prezentuje się urządzenie. Na czym to jego wyjątkowość polega? Przede wszystkim, że to urządzenie składa się z dwóch części. W pierwszej części, jaki jest ten mały podzik. Ten podzik ma baterię o pojemności 150 mAh, pojemność kartridża to 1,3 ml. Nie za dużo, ale na jakieś krótkie wycieczki po mieście oczywiście teraz nie można, ale mam nadzieję, że wkrótce, że będzie można. W zupełności wystarczy. I mamy oczywiście drugą część tego urządzenia, czyli boksik, coś na zasadzie, nie wiem, powerbanka. Służy on do przechowywania tego małego podzika. Marsupod, czyli pewnie chodzi o to, że to jest taki jakby sonda na Marsa, tak? Coś może w tym stylu, nie wiem co mieli na myśli, ale tak to mniej więcej wygląda. Podzika możemy sobie trzymać oczywiście w całym tym boksie, możemy go sobie wyjąć albo po prostu schować. Na górze mamy indykator naładowania baterii boksa. Mamy raz, dwa, trzy, cztery poziomy.
Na samym podzie mamy małą diodę, która informuje o nas o tym, że podzik jest aktualnie ładowany z boksa. Słuchajcie, sam boks ma pojemność 1000 mAh, czyli sumarycznie podzik i boksik mają 1150 mAh. Nie jest to za dużo, ale nie jest też tragicznie. Słuchajcie, do tego podzika jest tylko i wyłącznie na chwilę obecną jeden kartridż, jego oporność to 1,2 ohma. Słuchajcie, jeśli chodzi o samo wapowanie z tego podzika, nie jest to może feria smaku, tak? Zespół grzewczy, jak będziecie mogli zobaczyć na zbliżeniu, jest dość tyci. Nie ma też ogromów chmury wydychanej, no bo powiedzmy sobie szczerze, tak? No nie dlatego zostało zaprojektowane to urządzenie. Jakby w mojej ocenie to urządzenie zaprojektowano do tego, że jesteśmy gdzieś, nie wiem, powiedzmy na mieście właśnie, czy gdzieś w podróży, potrzebujemy sobie szybko ściągnąć chmurkę, po prostu chcemy coś mieć pod ręką małego, mamy takiego podzika, ściągamy sobie chmurkę, jedną, drugą, trzecią i chowamy do boksika, żeby się spokojnie mógł naładować. Słuchajcie, samo urządzenie wygląda dość estetycznie, nie ma tu zbytnio za wiele bajerów, proste i eleganckie. Słuchajcie, moim zdaniem jest to całkiem dobre rozwiązanie, jest to, myślę, że jeden z pierwszych produktów w takiej formie na rynku. No, nie jest też idealne, ale myślę, że z czasem, gdy pojawią się kolejne produkty od kolejnych jakby producentów, to rozwiązanie może zostać ulepszone, jakby rozwinięte. Zobaczymy, co czas przyniesie. Słuchajcie, dajcie mi znać w komentarzach, co sądzicie o takim rozwiązaniu, że mamy baterię większą oddzielnie i mini podzika oddzielnie, a razem nam daje oto taki podomodo boksik, ale no trochę inaczej rozwiązany. Słuchajcie, czekam na wasze komentarze. A teraz przyszedł czas na pogaduchy. Słuchajcie, pod ostatnim odcinkiem padł prawdopodobnie rekord w ilości komentarzy. Naprawdę, naprawdę dziękujemy. Ja dziękuję za Szabę i dziękuję za siebie, że tak bardzo nas wspieracie. Naprawdę powtarzam to po raz kolejny, że jest to dla nas sygnał, że mamy widzów, że ludzie nas oglądają. Może nie jesteśmy rekordowo oglądanym kanałem na YouTubie, może nie mamy najwięcej subskrypcji, ale to nic. Nasza mała społeczność się liczy i jesteśmy bardzo wam wdzięczni, że bierzecie udział w Waperskim Kwadransie razem z nami, bo dzisiaj, słuchajcie, tak jak obiecaliśmy, wybraliśmy razem z Szabą, niestety dzisiaj go z nami nie ma, ale mam nadzieję, że już niedługo będzie, trzy tematy z waszych komentarzy, które miały najwięcej łapek w górę. Są to Pytwart, Natalia Rorysińska oraz Pamor. Gratuluję, wygraliście poprzedni konkurs. Dwa hasztagi na was czekają, odezwijcie się do mnie na fanpage'u VCP Polska na Facebooku, a żeby hasztagi trafiły wasze piękne rączki. Słuchajcie, dzisiaj, jako że jestem sam, postanowiłem wybrać nie najlepiej łapkowany, lajkowany temat z komentarzy, a taki, który mogę po prostu zrobić, zrealizować sam. Ten, który miał najwięcej łapek w górę, jeśli dobrze pamiętam, był to Pytwart. Zrealizuję, gdy Szaba do nas wróci i trochę mi po prostu pomoże. A dzisiaj zajmiemy się tematem, którego napisała Natalia Rorosińska.
Czyli najlepiej sprzedające się rzeczy w sieci sklepów VCP. No i słuchajcie, zacząłem pracować nad tym tematem, no i okazało się, że najlepiej sprzedają się nikotynowe szoty. To jest pierwsze top 10 praktycznie szoty nikotynowe i jeden wild. No tak to wygląda, dlatego postanowiłem listę zawężyć i wybrałem tylko i wyłącznie sprzęty, urządzenia. I przejdźmy teraz do najważniejszego, do rzeczy tak zwanej. Top 5 sprzętów, które sprzedają się najlepiej w sieci sklepów VCP. A zaczniemy od końca i tu ex aequo. Mamy króla iJust 3. W ręce trzymam iJusta 3 Pro lub też inaczej zwany iJust 4, ponieważ iJust 3 tak dobrze się sprzedaje, że nie mamy już go na magazynie, nie miałem jak wam go rzeczywiście pokazać. Mam zamiast tego iJustika. Dlaczego tak dobrze się sprzedaje? Ponieważ jest to urządzenie proste, bardzo popularne, bardzo szeroko dostępne zespoły grzewcze. Nie wygląda źle, jest to stick, także bardzo popularna forma samego e-papierosa. Myślę, że dlatego tak bardzo dobrze się sprzedaje. No i jest niewyobrażalny hype na niego z niewiadomego powodu, dla mnie przynajmniej. I ex aequo na piątym miejscu jest także Trinity Alpha od Smoka. Jest to bardzo fajnie wyglądający podzik w takiej prostokątnej, sześcianowej formie. Dość duża pojemność samego poda. O. Cyk. Można go zalewać od góry, to ogranicza nam cały bałagan związany z napełnianiem kartridży. Jest także dość spora bateria, także myślę, że dlatego tak dobrze się sprzedaje. Dalej, numer 4 jest to Nord, pierwsza wersja od Smoka. Dlaczego moim zdaniem tak dobrze się sprzedaje? Przede wszystkim dość duży wybór w zespołach grzewczych, dość szeroka dostępność do nich oraz oczywiście dość przyjemna forma. Nie za duży, nie za mały. Mamy guziczek, którym aktywujemy oczywiście waporyzację. Po prostu świetnie wyglądające, dobrze działające, proste w obsłudze. Fajne urządzonko, myślę, że dlatego tak dobrze się sprzedaje. Dalej, słuchajcie, kolejne urządzenie, tu pewnie nie będzie zaskoczenia. Jest to Novo 2, prosty podzik. Kartridże dostępne praktycznie w każdym vape shopie na tej ziemi. Pięknie wyglądające, zarówno dla faceta znajdzie się kolorek, jak dla kobiety przede wszystkim. Wapczy się z tego dobrze, smaczek spoko, chmurka spoko, także naprawdę ogólnie rzecz biorąc fajne, fajne urządzenie, także dość popularne, schodzi jak świeże bułeczki. Nie mogę go położyć, ale to jest, położę go tak. Dalej, słuchajcie, numer 2. Jest to papieros, który jest z nami już, nie wiem, parę dobrych lat. Każdy go miał przynajmniej raz w swoim życiu, myślę. Jest to oczywiście Smok Vape 22. Tak, słuchajcie, Smok Vape 22 jest to jeden z najlepiej sprzedających się urządzeń w naszej sieci. Dlaczego? Przede wszystkim prostota, prostota. Druga sprawa to na pewno jego cena. Kosztuje on mniej niż 100 zł na chwilę obecną. Zespoły grzewcze dostępne także praktycznie w każdym vape shopie, gdziekolwiek się nie udacie, czy to jesteście w Polsce, czy nie wiem, w Tajlandii, czy w Meksyku, na pewno <laughs> znajdziecie grzałeczkę do Vapena 22.
Wygląda on całkiem schludnie, jest bardzo prosty w obsłudze, ładowanie micro USB, bateria całkiem spoko, może nie wystarczy na jakoś mega długo, ale nie ma też dramatu. No i po prostu, pomimo tylu lat, ta forma no jest nieśmiertelna, powiedzmy sobie szczerze. Myślę, że vape <laughs> zostanie z nami naprawdę do końca naszych dni. <laughs> Dobra, ale słuchajcie, czas na numer 1, top 1, czyli najlepiej sprzedające się urządzenie w naszej sieci. Jest to dość świeże urządzenie, a jest to Smok RPM 40. Słuchajcie, dlaczego moim zdaniem ten e-papieros sprzedaje się tak dobrze? Przede wszystkim wymienne zespoły grzewcze. Dwa rodzaje kartridży. Mamy kartridże RPM i kartridże Nord, czyli możemy raz wziąć sobie zespół grzewczy właśnie RPM, który daje troszkę większą chmurkę, raz Nord, który daje trochę więcej smaczku, chociaż też niekoniecznie. Mamy kolorowy wyświetlacz, to sporą baterię, proste w obsłudze, wygląda całkiem dobrze, można sobie go postawić. Ogólnie rzecz biorąc, RPM 40 jest to, myślę, że po prostu jeden z najlepiej wykonanych e-papierosów przez Smoka oczywiście. Dlatego też tak sprzedaje się dobrze. Słuchajcie, tak się prezentuje moja lista, znaczy moja lista, to jest tak naprawdę wasza lista, bo to klienci decydują o tym, co tak naprawdę najlepiej się sprzedaje. Nie jestem zaskoczony, myślę, że przynajmniej 3 z tych 5 urządzeń mógłbym spokojnie trafić tak z pamięci. Ale pytanie teraz do was. Co wy myśleliście, co się sprzedaje najlepiej? Czy trafiliście przynajmniej jeden, dwa z tych urządzeń? Czy może myśleliście, że jakieś urządzenie sprzedaje się naprawdę, naprawdę dobrze? A w rzeczywistości tak nie jest. Czekam na wasze komentarze, a kolejne tematy poruszymy na pewno w nadchodzących odcinkach, także nie bójcie się. Waperski kwadrans nie może się skończyć bez kolejnego nowego konkursu. Słuchajcie, w następnym odcinku zrealizuję prośbę Pamora i to właśnie z tą prośbą będzie związany dzisiejszy konkurs. Przedstawię Wam 3 najdziwniejsze smaki premiksów dostępne w sieci VCP. A na czym będzie polegał konkurs? Skupcie się teraz, kochani, bo zasady są dość skomplikowane. Zgadujcie w komentarzach, jakie 3 premiksy wybrałem, a mam już je wybrane, które uważam za najdziwniejsze i które zaznaczam, są dostępne w sieci sklepów VCP. Osoba z największą ilością trafień, czyli maksymalnie 3, zgarnia tyle hashtagów, ile trafiła premiksów, czyli jeśli trafisz 3, otrzymujesz 3 hasztagi, 2, 2 i analogicznie jeden hashtag za jedno trafienie. Oczywiście zaznaczam, że jeśli będzie kilka odpowiedzi z tą samą ilością trafień, zwycięzcę najzwyczajniej w świecie wylosuję. Słuchajcie, pamiętajcie, żeby wziąć udział w konkursie, musicie subskrybować ten kanał, dać łapkę w górę pod filmem, oczywiście zostawić komentarz ze twoją odpowiedzią i być osobą pełnoletnią. Słuchajcie, na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo, że byliście dzisiaj ze mną, niestety bez szaby, w tym jakże przeciekawym, intensywnym i zwariowanym waperskim kwadransie. Do zobaczenia za tydzień w środę o 18:00. Na dzisiaj to wszystko. Cześć!